Pierwsza edycja Camper i Adventure Expo Kraków. Rozpoczynamy jedyną taką w południowej Polsce imprezę.
Kraków potrzebował, Małopolska potrzebowała takich targów, więc się cieszymy.
Południe kraju jest ewidentnie spragnione raz, że wiosny, a dwa, że podróżowania i tego kontaktu z naturą.
Czujemy się bardzo fajnie, jesteśmy tutaj super przyjęci, mnóstwo ludzi, mnóstwo odwiedzających. Zobaczcie, co się dzieje, mamy 40 minut po otwarciu dnia i jakby po prostu ludzi jest mnóstwo.
Bardzo fajna impreza.
Bardzo rodzinna taka i no fajnie. Bardzo sympatycznie tutaj jest.
Jesteśmy zachwyceni. Ja już byłem na kilku imprezach i w Warszawie, i w Poznaniu. Cieszę się, że w końcu coś jest w Małopolsce, bo jednak południe Polski zawsze było po prostu omijane. No i widzimy po frekwencji, że jest olbrzymia, co nas bardzo cieszy. Pytamy się klientów, wiemy, że jest z Podkarpacia, są z Lublina, dużo osób jest też ze Śląska, więc południe Polski odwiedziło Kraków.
Czujemy się wyśmienicie, atmosfera bardzo fajna, dużo ludzi, dużo klientów.
Ja jestem z Krakowa, więc to jest tym bardziej dla mnie bardzo ważne, że takie targi w końcu się tutaj odbyły.
No ja mogę powiedzieć po wczorajszym dniu, że od godziny 10 do godziny 14 było tak dużo osób, że po prostu nie było możliwości, żeby znaleźć czas dla wszystkich.